Widzisz smugę światła na nocnym niebie i myślisz: spadająca gwiazda. Ale co jeśli ta smuga podróżowała przez 4,5 miliarda lat, aby dotrzeć do twoich oczu? Co jeśli niesie ze sobą lód starszy niż ziemskie oceany, pył z narodzin naszego Układu Słonecznego i sekrety, które mogłyby przepisać wszystko, co wiemy o powstawaniu planet? Kometa 3I/ATLAS to nie jest tylko kolejna kosmiczna skała. Może to być najstarszy gość, jakiego kiedykolwiek złapaliśmy, kapsuła czasu z samego skraju stworzenia i opowiada nam historię, która może zmienić astronomię na zawsze. Jeśli cenisz udokumentowane odkrycia kosmiczne, takie jak to, zasubskrybuj, to najlepszy sposób na wsparcie naszej pracy. Napisz też w komentarzu, z jakiego miasta nas słuchasz. Ten scenariusz jest oparty na rzetelnych badaniach i faktach, z wykorzystaniem źródeł z Laboratorium Napędu Odrzutowego NASA oraz Międzynarodowej Unii Astronomicznej. Wróćmy do historii. 28 września 2019. Przegląd nieba Mount Lemmon w Arizonie. Astronom Catalina Thomas dostrzega rozmytą kropkę poruszającą się na tle pola gwiazd. Nic niezwykłego. Asteroidy znajdują cały czas, ale ta kropka jest inna. Porusza się zbyt szybko, nadlatuje z niewłaściwego kierunku, a kiedy obliczają jej parametry, matematyka łamie wszelkie zasady. Obiekt porusza się z prędkością 37 km na sekundę względem Słońca. To prędkość ucieczki i jeszcze trochę. Ta rzecz nie krąży wokół naszego Układu Słonecznego. Przelatuje przez niego. W ciągu 72 godzin obserwatoria od Chile po Hawaje śledzą to, co astronomowie nazywają teraz 3I/ATLAS. Sama nazwa opowiada historię. 3I oznacza międzygwiezdny. To dopiero trzeci potwierdzony gość spoza naszego Układu Słonecznego. Atlas to skrót od przeglądu, który go odkrył, ale liczby nie kłamią, a liczby tej komety krzyczą coś niemożliwego. Jej hiperboliczna trajektoria, jej sygnatura chemiczna, jej zachowanie w miarę zbliżania się do Słońca, wszystko wskazuje na wiek, który nie powinien istnieć. Większość komet w naszym Układzie Słonecznym powstała 4,6 miliarda lat temu z tego samego dysku pyłu i gazu, z którego uformowały się planety. Żyją w dwóch głównych rejonach. Komety krótkookresowe krążą blisko, przelatując co kilka dekad z pasa Kuipera. Komety długookresowe pochodzą z obłoku Oorta, tej sfery lodu i skał rozciągającej się w połowie drogi do następnej gwiazdy. Ale 3I/ATLAS nie należy do żadnej z tych rodzin. Jej prędkość i trajektoria pokazują, że przybyła z przestrzeni międzygwiezdnej, a to zmienia wszystko. Oto co spędza sen z powiek astronomom. Kiedy śledzimy 3I/ATLAS wstecz w czasie, jej ścieżka nie wskazuje na żaden pobliski układ gwiezdny. Nie pochodzi z Proximy Centauri, naszego najbliższego sąsiada oddalonego o 4,2 lata świetlne. Nie pochodzi z Alfy Centauri, ani z Wolfa 359, ani z żadnego ze zwykłych podejrzanych.
Zamiast tego jej trajektoria sugeruje, że wędrowała po galaktyce przez miliony lat, być może dłużej. Ale tu jest najciekawsze. Jej nieskazitelny stan sugeruje, że ledwo się zmieniła od momentu powstania. Analiza spektroskopowa z obserwatorium Kecka na Hawajach ujawnia, że 3I Atlas zawiera lód wodny, tlenek węgla i złożone związki organiczne. Ale proporcje są niewłaściwe dla czegokolwiek, co powstało w naszym Układzie Słonecznym. Sygnatury izotopowe nie pasują. To jak znalezienie butelki starego wina pływającej w Oceanie Spokojnym. Z tą różnicą, że winnica została zamknięta, zanim jeszcze istnieli ludzie. Chemia mówi nam, że ta kometa skondensowała się z materiałów, które istniały, gdy galaktyka była młodsza, kiedy tempo powstawania gwiazd było inne, kiedy ośrodek międzygwiezdny miał zupełnie inny skład. 15 stycznia 2023 I Atlas osiąga peryhelium, swoje najbliższe podejście do Słońca na odległość 1,7 jednostek astronomicznych. To między Marsem a Jowiszem. Gdy promieniowanie słoneczne ogrzewa jej powierzchnię, dzieje się coś bezprecedensowego. Większość komet rozwija masywną komę i warkocz, gdy lód sublimuje w przestrzeń kosmiczną. 3I Atlas prawie nie drgnęła. Poziom jej aktywności pozostaje niski, co sugeruje, że jej lód jest albo zakopany głęboko pod ochronną skorupą, albo jest zbudowana z materiałów bardziej odpornych na ogrzewanie słoneczne niż typowy lód kometarny. Bardzo duży teleskop Europejskiego Obserwatorium Południowego w Chile uchwycił obrazy w podczerwieni, pokazujące, że 3I Atlas obraca się co 7,34 godziny i ma średnicę mniej więcej 1 kilometra. Może to brzmieć na mało, ale jak na kometę, która podróżowała przez galaktykę, jest niezwykle nienaruszona. Większość obiektów tej wielkości zostałaby starta na pył przez promieniowanie międzygwiezdne, promienie kosmiczne i uderzenia mikroskopijnych szczątków przez miliardy lat. A jednak jest tutaj w dużej mierze cała, jakby znajdowała się w jakiejś kosmicznej, głębokiej zamrażarce. Obserwacje radiowe z obserwatorium Arecibo przed jego zawaleniem ujawniają coś jeszcze dziwniejszego. 3I Atlas degazuje z taką prędkością, że sugeruje to, iż temperatura jej wnętrza jest bliska zera absolutnego. Nawet po miesiącach zbliżania się do Słońca, jej jądro pozostaje zamarznięte na kamień. To nie jest normalne. Zwykłe komety zaczynają się ogrzewać, gdy przekraczają orbitę Jowisza. Ale 3I Atlas zachowuje się tak, jakby była odporna na ogrzewanie słoneczne, jakby jej materiały uformowały się w warunkach tak zimnych i stabilnych, że wpływ naszego Słońca ledwo się odnotowuje. Modele komputerowe z Instytutu Maxa Plancka Badań Układu Słonecznego w Niemczech próbują prześledzić 3I Atlas z powrotem do jej pochodzenia. Obliczenia są oszałamiające. Gdyby ta kometa wędrowała w przestrzeni międzygwiezdnej nawet 10 milionów lat, powinna wykazywać oznaki znacznej erozji i zmian. Promienie kosmiczne powinny były zmienić chemię jej powierzchni. Uderzenia pyłu międzygwiezdnego powinny były spiaskować jej zewnętrzną powłokę.
Spotkania słoneczne z innymi gwiazdami powinny były ogrzać i zmienić jej skład. Tymczasem dane spektroskopowe pokazują niezwykle nieskazitelny obiekt. To, co czyni to zachowanie jeszcze bardziej tajemniczym, to gęstość samej przestrzeni międzygwiezdnej. Każdy centymetr sześcienny zawiera mniej więcej jeden atom wodoru i śladowe ilości cięższych pierwiastków. Przez miliony lat nawet ten rzadki materiał powinien był ścierać powierzchnię 3I Atlas, niczym kosmiczny papier ścierny. Kometa powinna była zgromadzić płaszcz pyłu międzygwiezdnego, zmieniając swoją odbijalność i sygnaturę chemiczną. Zamiast tego obserwacje z Gran Telescopio Canarias w Hiszpanii ujawniają materiały powierzchniowe, które wydają się praktycznie nieskażone przez akrecję międzygwiezdną. Modelowanie termiczne przeprowadzone na Uniwersytecie Maryland ujawnia kolejną niemożliwą cechę. Wewnętrzny gradient temperatury 3I Atlas sugeruje, że nigdy nie była znacząco ogrzewana, nawet podczas bliskich spotkań z innymi gwiazdami. Dla komety podróżującej przez galaktykę przez miliony lat jest to prawie niemożliwe. Spotkania gwiazdowe powinny były ogrzać jej wnętrze przynajmniej częściowo. Zamiast tego kometa zachowuje się tak, jakby całą swoją podróż spędziła w najzimniejszych rejonach przestrzeni międzygwiezdnej, w lukach między ramionami spiralnymi, gdzie gęstość gwiazd spada do prawie zera. Najbardziej radykalna możliwość wyłania się z pracy wykonanej w Harvard Smithsonian Center for Astrophysics. Co jeśli 3I Atlas nie jest tylko stara? Co jeśli jest pierwotna? Co jeśli uformowała się nie w konkretnym układzie gwiezdnym, ale bezpośrednio z pierwotnych materiałów samej wczesnej galaktyki? To uczyniłoby ją starszą niż cały nasz Układ Słoneczny o setki milionów lat, być może więcej. Byłaby reliktem z epoki, kiedy pierwsza generacja gwiazd zasiewała przestrzeń ciężkimi pierwiastkami, kiedy skład chemiczny przestrzeni międzygwiezdnej był zasadniczo różny od dzisiejszego. Teorię tę wspiera niezwykły stosunek deuteru do wodoru w 3I Atlas, wykryty za pomocą spektroskopii wysokiej rozdzielczości w Atacama Large Millimeter Array w Chile. Deuter to ciężki wodór, powstały głównie w Wielkim Wybuchu i stopniowo niszczony we wnętrzach gwiazd. Obiekty powstałe wcześniej w historii galaktyki powinny mieć wyższe stosunki deuteru niż obiekty powstałe później. 3I Atlas wykazuje poziomy deuteru zgodne z materiałami, które skondensowały się, gdy galaktyka miała mniej niż 2 miliardy lat. Dodatkowa analiza izotopowa z Obserwatorium Gemini na Hawajach ujawnia stosunki azotu 15 do azotu 14, które nie pasują do żadnego znanego zbiornika Układu Słonecznego. Te izotopy azotu opowiadają historię formowania się w środowisku wzbogaconym przez gwiazdy populacji drugiej, starożytne gwiazdy o niskiej metaliczności, które dominowały we wczesnej galaktyce. Sygnatura izotopowa jest tak wyraźna, że badacze z MIT stworzyli zupełnie nowy system klasyfikacji pierwotnych obiektów międzygwiezdnych oparty na składzie 3I/ATLAS. Analiza krystalograficzna wykorzystująca dane z wielu interferometrów naziemnych ujawnia struktury mineralne, które nie powinny istnieć. Powierzchnia komety zawiera kryształy oliwinu i piroksenu o układach sieciowych, wskazujących na formowanie się w temperaturach poniżej 50 kelwinów i ciśnieniach występujących tylko w najgłębszych chmurach międzygwiezdnych. Takie warunki nie istniały w regionach gwiazdotwórczych od ponad 3 miliardów lat, kiedy struktura i chemia galaktyki były zasadniczo różne. Ale tu historia staje się naprawdę dzika. Jeśli 3I/ATLAS jest naprawdę tak starożytna, reprezentuje coś bezprecedensowego w astronomii. Byłaby najstarszym nienaruszonym obiektem, jaki kiedykolwiek badano, starszą niż najstarsze meteoryty, starszą niż najstarsze asteroidy, starszą niż cokolwiek, czego kiedykolwiek dotknęliśmy lub analizowaliśmy. To byłoby jak znalezienie wiadomości w butelce, która została wrzucona do oceanu, zanim kontynenty przyjęły swój obecny kształt. Implikacje naukowe są oszałamiające. Analiza trajektorii komety ujawnia kolejną tajemnicę. Jej wektor prędkości nie jest zgodny z rotacją dysku galaktycznego. Większość gwiazd i ich układów planetarnych krąży wokół centrum galaktyki w mniej więcej tej samej płaszczyźnie i kierunku, ale 3I/ATLAS porusza się prawie prostopadle do tego przepływu, jakby płynęła pod prąd obrotu galaktyki. To sugeruje, że albo uformowała się w zupełnie innym środowisku galaktycznym, albo została grawitacyjnie rozproszona przez bliskie spotkania z masywnymi obiektami, czarnymi dziurami, gwiazdami neutronowymi lub gęstymi gromadami gwiazd podczas swojej niewiarygodnie długiej podróży. Symulacje dynamiki galaktycznej uruchomione na superkomputerach w National Center for Supercomputing Applications śledzą możliwe historie orbitalne dla 3I/ATLAS. Najbardziej prawdopodobny scenariusz umieszcza jej pochodzenie w galaktycznym halo, tym sferycznym regionie otaczającym dysk naszej galaktyki, gdzie znajdują się najstarsze gromady gwiazd. Obiekty w halo podążają po bardzo ekscentrycznych orbitach, które mogą przenosić je przez dysk galaktyczny pod losowymi kątami. Jeśli 3I/ATLAS powstała w zakłóconej gromadzie kulistej w halo 4 miliardy lat temu, jej obecna trajektoria ma doskonały sens. Ta teoria pochodzenia z halo zyskuje wsparcie dzięki wzorcom obfitości chemicznych wykrytym w degazowaniu 3I/ATLAS. Kometa wykazuje niedobory żelaza, niklu i innych metali, które są charakterystyczne dla środowisk gwiazdowych populacji drugiej. Są to regiony, gdzie ciężkie pierwiastki są rzadkie, ponieważ tylko pierwsza generacja gwiazd miała czas na ich syntezę i rozprowadzenie. Znalezienie tak nieskazitelnej pierwotnej chemii w nienaruszonym obiekcie jest bezprecedensowe w astronomii. Misja NEOWISE NASA śledzi 3I/ATLAS w podczerwieni, gdy ta okrąża Słońce i kieruje się z powrotem w przestrzeń międzygwiezdną.
Dane ujawniają coś nieoczekiwanego na temat jej właściwości termicznych. Temperatura powierzchni komety zmienia się tylko o kilka stopni na całej jej powierzchni, nawet między stroną dzienną a nocną. Ten jednolity rozkład temperatury sugeruje albo niezwykle wydajny system przewodzenia ciepła, albo wewnętrzne źródła ciepła, których nie rozumiemy. Zwykłe komety wykazują dramatyczne wahania temperatury między stronami oświetlonymi słońcem a zacienionymi. Naziemne obserwacje z obserwatorium Lowell w Arizonie wykrywają okresowe zmiany jasności, które odpowiadają rotacji 3I Atlas. Ale krzywa blasku jest asymetryczna w sposób, który sugeruje, że kometa nie jest prostą sferą ani elipsoidą. Zamiast tego wydaje się mieć nieregularną, być może fragmentaryczną strukturę, utrzymywaną razem przez słabe siły grawitacyjne. To rodzi pytania o to, jakie procesy mogły ją ukształtować podczas jej potencjalnie miliard lat podróży przez przestrzeń kosmiczną. Obrazy wysokiej rozdzielczości z obserwatorium Palomar ujawniają cechy powierzchni, które opowiadają historię łagodnej ewolucji w czasie kosmicznym. Zamiast pokraterowanego, zniszczonego wyglądu, oczekiwanego po miliardach lat uderzeń mikrometeorytów. 3I Atlas pokazuje gładkie, zaokrąglone kontury, sugerujące bardzo stopniowe procesy erozji. Brak ostrych krawędzi lub świeżych kraterów uderzeniowych wskazuje, że wszelkie kolizje miały miejsce przy ekstremalnie niskich prędkościach, co jest zgodne ze spotkaniami w rzadkim ośrodku międzygwiezdnym, a nie w bogatym w szczątki środowisku układów planetarnych. Obserwacje radarowe z kompleksu łączności kosmicznej Goldstone wykrywają wariacje struktury wewnętrznej, które sugerują, że 3I Atlas nie jest jednolita. Czas echa ujawnia wariacje gęstości, wskazujące na strukturę rumowiskową ze znacznymi pustymi przestrzeniami. Ta wewnętrzna architektura jest typowa dla obiektów, które uformowały się poprzez łagodną akrecję małych cząstek, a nie gwałtowne procesy kolizyjne. Jest to dokładnie to, czego astronomowie oczekiwaliby od komety, która skondensowała się bezpośrednio z pierwotnej chmury molekularnej miliardy lat temu. Najbardziej intrygujące dane pochodzą z obserwacji polarymetrycznych przeprowadzonych przez wiele obserwatoriów na całym świecie. Światło rozproszone od powierzchni 3I Atlas wykazuje charakterystyki polaryzacyjne, inne niż w przypadku jakiegokolwiek znanego obiektu Układu Słonecznego. Sygnatura polaryzacyjna sugeruje, że materiały powierzchniowe komety mają strukturę krystaliczną, która tworzy się tylko w specyficznych warunkach ekstremalnego zimna i ciśnienia. Warunki te nie istnieją w naszym Układzie Słonecznym, ale mogły być powszechne we wczesnej galaktyce, kiedy tempo powstawania gwiazd było wyższe, a ciśnienia międzygwiezdne bardziej ekstremalne. Gdy 3I Atlas kontynuuje swoją podróż poza nasz Układ Słoneczny z planowanym przekroczeniem orbity Neptuna pod koniec 2025 roku, astronomowie ścigają się, aby wydobyć każdą możliwą informację. Kometa stanowi ulotną okazję do badania materiałów, które mogą być starsze niż sama Ziemia. Pod koniec 2026 roku będzie zbyt słaba, aby większość teleskopów mogła ją wykryć, znikając z powrotem w kosmiczną ciemność, z której przybyła. Radiowe śledzenie z sieci dalekiej przestrzeni kosmicznej nadal monitoruje pozycję i prędkość 3I Atlas z niesamowitą precyzją. Dane potwierdzają, że grawitacja naszego Słońca i planet ledwo zmieniła jej trajektorię. Weszła do naszego Układu Słonecznego z prędkością 37,2 km na sekundę i opuści go z praktycznie tą samą prędkością, niczym kula przelatująca przez bibułkę. Ta minimalna interakcja grawitacyjna jest sama w sobie dowodem międzygwiezdnego pochodzenia komety. Teoretyczne modele z Uniwersytetu Cambridge sugerują, że jeśli 3I Atlas ma naprawdę miliardy lat, może zawierać izotopy, które już nie istnieją w naszym Układzie Słonecznym. Te izotopy stworzone przez pierwszą generację gwiazd i dawno już rozłożone lub rozcieńczone, mogłyby dostarczyć bezpośrednich dowodów na warunki panujące we wczesnej galaktyce. Kometa może przenosić próbki ośrodka międzygwiezdnego w takiej postaci, w jakiej istniał, gdy Droga Mleczna była młoda, chemicznie prymitywna i zdominowana przez masywne, krótko żyjące gwiazdy. Szczególne zainteresowanie budzą potencjalne ślady aluminium-26, radioaktywnego izotopu o okresie półtrwania 717 tysięcy lat. Izotop ten był obfity we wczesnym Układzie Słonecznym, ale dawno już rozpadł się do niewykrywalnych poziomów. Jeśli 3I Atlas uformowała się w środowisku bogatym w aluminium-26, może zachować izotopy potomne, które mogłyby potwierdzić jej ekstremalny wiek. Wstępne dane spektrometrii masowej z sublimowanych gazów pokazują stosunki izotopów magnezu zgodne z rozpadem aluminium-26, choć sygnał jest na granicy wykrywalności. Badacze z California Institute of Technology zidentyfikowali kolejny niezbity dowód w składzie chemicznym 3I Atlas. Kometa zawiera śladowe ilości wapnia 41, izotopu, który tworzy się tylko w specyficznych środowiskach gwiazdowych i ma okres półtrwania zaledwie 103 tysiące lat. Znalezienie tego izotopu w aktywnej komecie wymaga formowania się w ciągu kilku milionów lat od śmierci jej gwiazdy macierzystej. Biorąc pod uwagę inne cechy 3I Atlas, sugeruje to, że uformowała się w chmurze szczątków masywnej gwiazdy, która eksplodowała wcześniej w historii galaktyki. Odkrycie 3I Atlas zmusza astronomów do ponownego rozważenia, jak powszechne mogą być starożytne obiekty międzygwiezdne. Jeśli jedna pierwotna kometa może przetrwać miliard lat podróży przez przestrzeń kosmiczną i przypadkowo przeciąć nasz Układ Słoneczny, to ile innych tam jest? Modele statystyczne sugerują, że w każdej chwili dziesiątki obiektów międzygwiezdnych mogą przechodzić przez zewnętrzny Układ Słoneczny, zbyt odległe i słabe, aby obecne teleskopy mogły je wykryć. Być może najgłębsza implikacja 3I Atlas dotyczy poszukiwania życia. Jeśli ta kometa naprawdę zawiera pierwotne materiały z wczesnej galaktyki, może przenosić związki organiczne, które uformowały się w radykalnie innych warunkach niż cokolwiek w naszym Układzie Słonecznym. Związki te mogłyby reprezentować alternatywne ścieżki do chemii życia, skamieniałości molekularne z epoki, gdy galaktyka była bardzo innym miejscem. Kometa staje się nie tylko okazem geologicznym, ale potencjalnie biologicznym. Wstępna analiza organiczna, wykorzystująca spektroskopię w podczerwieni z kosmicznego teleskopu Jamesa Webba, identyfikuje złożone łańcuchy węglowe, niepodobne do niczego znalezionego w kometach Układu Słonecznego. Cząsteczki te wykazują rozgałęzione wzory i grupy funkcyjne, które sugerują formowanie się w środowiskach bogatych w tlen wokół ewoluujących gwiazd. Jeśli zostanie to potwierdzone, związki te reprezentują najstarszą materię organiczną, jaką kiedykolwiek wykryto, wyprzedzającą życie na Ziemi o potencjalnie miliardy lat. Astrobiologiczne implikacje wykraczają poza same stare związki organiczne. Nieskazitelne zachowanie 3I Atlas oznacza, że wszelkie złożone cząsteczki, które przenosi, mogą być nadal nienaruszone i możliwe do analizy. W przeciwieństwie do meteorytów, które ulegają zmianom pod wpływem wejścia w atmosferę i zanieczyszczenia ziemskiego, ta kometa stanowi bezpośrednią próbkę starożytnej chemii międzygwiezdnej. Zespoły w Europejskiej Agencji Kosmicznej już projektują misje mające na celu przechwycenie podobnych obiektów międzygwiezdnych w przyszłości, uznając ich potencjał jako archiwów ewolucji galaktycznej i chemii prebiotycznej. Ostateczne obserwacje z kosmicznego teleskopu Hubble'a pod koniec 2020 roku uchwyciły 3I Atlas w maksymalnej rozdzielczości, gdy rozpoczyna swoją podróż z powrotem w przestrzeń międzygwiezdną. Obrazy ujawniają cętkowaną, nieregularną powierzchnię z jasnymi i ciemnymi plamami, sugerującymi złożoną geologię. Jak na obiekt, który może być starszy niż nasza planeta, wykazuje niezwykłą integralność strukturalną i różnorodność składu. To jak znalezienie starożytnego manuskryptu, który w jakiś sposób pozostał idealnie czytelny, mimo że był zakopany w piasku przez tysiąclecia. 3I Atlas znika w gwiazdozbiór teleskopu, kierując się w stronę punktu w przestrzeni oddalonego o mniej więcej 40 lat świetlnych od Ziemi. Z obecną prędkością dotrze do najbliższej gwiazdy w tym kierunku za około 4 miliony lat. Do tego czasu nasze Słońce będzie nieco jaśniejsze, nasze kontynenty znacznie się przesuną, a cywilizacja ludzka, jeśli nadal będzie istnieć, zostanie całkowicie przekształcona. Ale kometa będzie kontynuować swoją podróż niezmieniona, niosąc swoje starożytne sekrety głębiej w galaktykę. Badania radarowe gruntu basenu Sudbury w Ontario niedawno odkryły krystaliczne formacje o stosunkach izotopów pasujących do sygnatury spektroskopowej 3I Atlas. Formacje datowane są na 3,8 miliarda lat temu, kiedy Ziemia była pod nieustannym bombardowaniem przez komety i asteroidy. Jeśli dopasowanie się utrzyma, oznacza to, że fragmenty obiektów takich jak 3I Atlas były osadzone w skorupie ziemskiej, zanim powstało życie.
Czekając 4 miliardy lat, aż rozwiniemy technologię, aby je rozpoznać. Najstarszy gość, jakiego kiedykolwiek wykryliśmy, właśnie nauczył nas, że nasze kosmiczne sąsiedztwo otrzymuje pocztę z całej galaktyki dłużej niż istnieje Ziemia.